Cześć. Dzisiaj zaprezentuję Wam łuk asyryjski w wersji monolit. Mamy dzisiaj taką mglistą pogodę, więc no, nie będzie jakiś to pięknie e, pokazany, można <laughs> powiedzieć, ale spróbuję zrobić, żeby to było jak najlepiej Wam zaprezentowane. Łuk asyryjski w wersji monolit z efektem rogu. No oczywiście, tak jak zwykle tutaj buduję te łuki, one mają drewno, włókno szklane plus stabilizatory. Praca jest oczywiście mięciutka. Ten łuk ma czterdzieści cztery funty przy dwudziestu ośmiu calach. E, Tutaj mamy oczywiście wzmocnione dosyć mocno gryfy e, takim specjalnym kompozytem. Zobaczcie tutaj, jak to wygląda. Teraz patrzcie, jak wygląda efekt rogu. Taki mi tutaj wyszedł. Na rękojeści oczywiście jest skóra impregnowana, postarzana, e, owijki e, z materiału troszeczkę imitującego dratwę lnianą. Dobrze. A teraz tutaj zobaczcie, jak wygląda grzbiet. Wyciągnąłem słoje. Łuk jest dosyć y, cienki tutaj. E, ma około trzydziestu jeden milimetrów szerokości. E, daje to oczywiście też e, większą szybkość, bo tutaj jest e, dosyć mocno, e, no, można powiedzieć, wyżyłowany, żeby on był szybkim łukiem, żeby stabilnie strzelał, żeby był, e, pracował miękko. No i oczywiście tutaj e, zdjąłem po to właśnie najwięcej ciężaru z, z ramion. Dobrze, a teraz zobaczycie jego profil, później sobie troszeczkę postrzelamy, żebyście zobaczyli też, jak on pracuje. Dobrze, teraz zobaczcie sobie, jak on wygląda w cięciwie. Może jeszcze tutaj pokażemy, bo cięciwę zastosowałem troszkę inną niż w poprzednich łukach asyryjskich. Zastosowałem cięciwę, no taką można powiedzieć wschodnią, czyli taką jak stosuję w łukach krymsko-tatarskich, tureckich. No w łuku asyryjskim właściwie powinna być taka cięciwa, dlatego też zdecydowałem się na takie rozwiązanie. Oczywiście no, wcześniejsze rozwiązanie, czyli cięciwa z taką malutką tutaj pętelką, gdzie wchodziła tutaj bezpośrednio na, tylko na gryf. Nie była ta pętelka tutaj e, taka długa. No miało to e, też, no, można powiedzieć, strzelało troszeczkę to twardziej. Z takim rozwiązaniem łuk strzela troszeczkę bardziej miękko, pracuje ogólnie miękko bardziej. Dobrze, zobaczcie teraz, jak jest jego profil. Troszeczkę dzięki właśnie temu układowi e, tych tutaj e, uszów na gryfach, e, praca jest też bardziej wydłużona, zmienia się też kąt pracy, dzięki czemu oczywiście też jest to bardziej praca miękka przy wyższym B H.
Dobrze. To teraz sobie postrzelamy. No więc jak? Szybki, prawda? Naprawdę szybki, stabilny łuk, idealny na tarczę. Zobaczcie sobie, jaka, jakie skupienie. Nie jest to duża odległość oczywiście, ale to nie o to chodzi. Gdyby były, był łuk niecelny, po prostu był niestabilny, no to oczywiście strzały były troszkę rozrzucone. A ten łuk jest bardzo stabilny, bardzo celny, idealny na turnieje tarczowe, na turnieje trzy D. Naprawdę bardzo Wam go polecam. No i cóż, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału osób, które oczywiście jeszcze nie subskrybowały go, bo warto, bo będą się pojawiać nowe filmy jeszcze. No i oczywiście również ci, którzy już subskrybują lub nowi subskrybenci, zapraszam do dania łapki w górę. I dziękuję bardzo za obejrzenie. Pozdrawiam serdecznie.